W poniedziałek w samo południe Warszawska Wspólnota Samorządowa pod przewodnictwem burmistrza Ursynowa Piotra Guziała złożył u komisarza wyborczego podpisy pod wnioskiem o referendum w sprawie odwołania prezydent Warszawy Hanny Gronkiewicz-Waltz. Organizatorzy akcji szacują, że podpisów będzie ponad 200 tysięcy. W akcję ich zbierania włączyły się i Prawo i Sprawiedliwość, Republikanie Przemysława Wiplera, a nawet Ruch Palikota. I choć prezydent Warszawy mówi, że nie boi się referendum, ostro ruszyła do akcji, która ma zmienić jej wizerunek. Za bałagan w komunikacji miejskiej odwołała szefa ZTM Leszka Rutę. Stanowisko traci szefowa Biura Promocji Miasta Katarzyna Ratajczak. Prezydent Gronkiewicz dwoi się i troi, by do tego referendum nie doszło, a wspiera ją oczywiście premier Donald Tusk. Platforma wie bowiem, że bój o utrzymanie miasta będzie bardzo ciężki. W ostatnich tygodniach straciła już kilku samorządowców. Na dodatek wciąż dołuje w sondażach. Zdaje się, że Platforma boi się, że od Warszawy zacznie się powolny proces odsuwania jej od władzy.